Maraton w Pjongjangu wystartował po raz pierwszy od 5 lat z zagranicznymi uczestnikami. W dzisiejszym odcinku na Pozdro z KRLD porozmawiamy o tym wspaniałym sportowym wydarzeniu, które dzisiaj odbyło się w Korei Północnej. Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na Pozdro z KRLD, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. I zanim przejdziemy do tematu maratonu w Pjongjangu, bo sporo się dzieje w sumie wokół tego wydarzenia, które się dzisiaj odbyło 6 kwietnia, także wystąpili tam Polacy. Wśród nich także jeden z moich widzów, który później ma mi zdać raport z tego wydarzenia. A zanim do tego przejdziemy, to chciałem podziękować Wam wszystkim za wszystkie komentarze, za Waszą aktywność pod moimi odcinkami w ostatnim czasie. W zeszłym miesiącu dużo się działo wokół tematu Korei Północnej, przez to, że Rason było otwarte i 3 polskich youtuberów pojechało do KRLD. Opinii na temat tych odcinków jest z pewnością bardzo dużo, tyle co <laughs> widzów, każdy ma swoje preferencje. Ja nagrałem tylko jeden odcinek o serii Oj Wojtka. Jeszcze możecie także obejrzeć nowe odcinki u Bratosiewicza, Podróżownika już także skończył swoje odcinki z Korei Północnej. Każdy niech sam oceni, każdy niech ogląda to, co mu pasuje. Ja już na razie nie planuję kolejnych odcinków na temat tych wyjazdów. Zamykam już na razie ten rozdział. Nie miałem za bardzo ostatnio czasu ogarniać już nic więcej, bo miałem różne wyjazdy. Miałem też dużo pracy, bo teraz prowadzam wycieczki po Japonii jako przewodnik tutaj w Japonii na miejscu, gdzie mieszkam. Zapraszam do kontaktu podróż@pojaponii.pl, jeśli się wybieracie do Japonii. Natomiast no, nie zdążyłem zrobić tego wszystkiego, co pewnie powinienem był zrobić w tamtym czasie, więc już nie będę do tego wracał. Postaram się może za jakiś czas zrobić także własne remake'i odcinków z KRLD. Przechodzimy do tematu maratonu w Pjongjangu, który się dzisiaj odbył. I powiem tak, nie sądziłem, że ten maraton się odbędzie, szczerze powiedziawszy. Nie spodziewałem się, że się odbędzie. Szczerze to przewidywałem, że zostanie odwołany w ostatniej chwili, biorąc pod uwagę, że Korea Północna znowu się zamknęła na turystów. Region Rason się zamknął dosłownie 2 tygodnie po otwarciu. Kilka grup wjechało i od razu się zamknęli, między innymi także przez to, że za dużo wjechało tam tiktokerów i youtuberów. <laughs> Koreańczycy się pewnie wkurzyli. To nie jest wina Oj Wojtka. Prawdopodobnie nie jest. Nie, nie jest, bo zamknęli kraj, jak on już był w Korei Północnej, więc to nie jest wina Oj Wojtka, jak to twierdzą niektóre media. Ja po prostu za dużo chyba youtuberów wjechało.
Zobaczymy, czy w końcu się Korea Północna otworzy, bo oficjalnie na razie wciąż Korea Północna jest zamknięta dla turystów. I ten maraton, który się odbył w Pjongjangu po raz pierwszy od ponad 5 lat, bardzo wyczekiwany maraton międzynarodowy w Pjongjangu, no niby nie był oficjalnie imprezą turystyczną, bo ja się pytałem odnośnie właśnie tych wyjazdów do Pjongjangu na ten maraton. Pytałem się Koryo Tours, które było organizatorem, i generalnie tam niby wszyscy są sportowcami, amatorami, ale sportowcami, a nie jest to zwykły wyjazd turystyczny. Więc wszyscy uczestnicy musieli przebiec jakiś dystans 5 km, 10, 21 km, półmaraton albo pełen maraton. Więc ten wyjazd w pewnym sensie był taki trochę specjalny, bo był to pierwszy wyjazd do Pjongjangu od 5 lat, Koryo Tours oraz no, dużej ilości turystów z zachodu, bo wcześniej tylko Rosjanie mogli jeździć. Więc w jakiś sposób jest to troszkę forma jakiegoś otwarcia, ale wciąż nie do końca. Nie wiadomo, kiedy będą normalne wycieczki do Korei Północnej dostępne. Może to być za tydzień, może to być za parę miesięcy. Nie wiadomo. Na razie się nie zapisujcie na żadne wyjazdy tego typu, bo po prostu nie wiadomo. Jak już będzie wiadomo, to was poinformuję. I pewnie niektórzy się zastanawiają, Emil, dlaczego ty nie pojechałeś na maraton? Przecież lubisz biegać. No w sumie lubię biegać i zawsze moim marzeniem było pojechanie na maraton w Pjongjangu i mam nadzieję, że kiedyś pojadę, bo chciałbym zaliczyć ten maraton. Kiedyś dużo biegałem, także maratony. Natomiast no nie pojechałem na ten wyjazd między innymi dlatego, że po prostu był on ogłoszony dość późno, a ja już miałem zaplanowany kwiecień, mam pracę, oprowadzam wycieczki. Dzisiaj oprowadzałem wycieczkę, moich widzów oprowadzałem. I też no nie mogłem tego po prostu tak wszystkiego rzucić i pojechać do KRLD. Dziękuję za wyrozumiałość. Na razie nie wiem, kiedy pojadę do Korei Północnej. Mam nadzieję, że wkrótce uda mi się pojechać i dla Was też coś ponagrywać, ale na razie jeszcze czekam na stabilizację sytuacji i dopiero wtedy może zacznę jeździć znowu do Korei Północnej. W każdym razie przejdźmy do zdjęć z maratonu, bo okazuje się, że uczestnicy tego wyjazdu, między innymi właśnie obsługa Koryo Tours, miała dostęp do internetu i udało im się wrzucić troszeczkę zdjęć, filmików, które pokazują, jaka dzisiaj była pogoda w Pjongjangu, jak wyglądała ta impreza. Ale zanim do tego przejdziemy, to bardzo chciałem tutaj pogratulować panu Wojciechowi Kopeciowi, który poleciał do Pjongjangu na ten maraton. Pan Wojciech prowadzi profil na Instagramie EggTravel i podróżuje po świecie, biegając maratony. Widać, że wielki pasjonat podróżowania i biegania i wrzucił swoje zdjęcia właśnie, jak jest w Korei Północnej.
Pjongjang Marathon 2025 w niedzielę 6 kwietnia wystartuje swój kolejny maraton w tym roku. Tym razem będzie stolica Korei Północnej. Już nie mogę się doczekać. To będzie mój 105. kraj z listy UN. Nieźle. Trzymajcie kciuki. Kontaktu ze mną 6 dni nie będzie, a więc ruszamy z moją zabawą typowaniem wyniku. Oczywiście postaram się sprezentować coś z Korei Północnej dla osoby, która będzie najbliżej mojego czasu. No ciekawy jaki był czas, ale jednak się okazało, że chyba miał jakiś dostęp do internetu, ponieważ wrzucił zdjęcie z Korei Północnej. Wszystko jest ok, zwiedzamy, oglądamy stolicę Pjongjang, jest bezpiecznie, nie ma żadnych problemów, na razie jest fajnie i ciekawie, pozdrawiam serdecznie, czyli no nie może narzekać, przysłowiowe. <laughs> Ktoś tu z biegania napisał, brugnij dwa razy jak potrzebujesz wsparcia, dajesz. No mam nadzieję, że dał czadu na tym maratonie, jakiś sposób udało im się połączyć z internetem i wysłać zdjęcia. Może jest jakieś Wi-Fi hotelowe, no nie wiem, coś się chyba zmieniło, skoro jest taka możliwość. Czekamy na relację od pana Wojciecha, widać, że bardzo pozytywny człowiek. Także jeden z moich widzów pojechał do Pjongjangu na ten maraton, poprosiłem go między innymi o to, żeby zapytał się co u Hanki, może ją gdzieś spotka, może będzie w stanie się zapytać innych przewodników, co u niej słychać. Więc także czekamy na jego relacje. Zajrzyjmy także do zdjęć pracowników Koryo Tours. Koryo Tours to jest jedna z firm, która organizuje wyjazd do Korei Północnej od dawna i oni także są jednym z głównych organizatorów maratonu w Pjongjangu. Właściwie chyba mają monopol na ten event praktycznie, z tego co rozumiem. No i Zoe, która była w Rason, między innymi z właśnie Wojtkiem, wrzuciła tutaj troszkę fotek z Pjongjangu, są storieski z tej imprezy. Bardzo proszę tutaj Good Night from Pyongyang, Pyongyang Marathon Day. Tutaj po biegu już chyba z ręcznikami. W ogóle impreza odbywała się na stadionie majowym. Zobaczcie tutaj dresy pozdro z KRLD. <laughs> To jest ten dres sportowy z Korei Północnej, który tak wiele osób lubi. I widzę, że też niektórzy turyści sobie zakupili. Tu jest ekipa amatorów, bardzo duża grupa. Impreza odbywa się na stadionie majowym, największym stadionie świata. Pełen stadion, więc niesamowity doping musiał być. Naprawdę ekstra to wygląda. Zawodnicy z wielu krajów, w tym także z Polski. Tutaj są, widzę, podzielone na kategorie, kto ile biegnie. A jeszcze był jakiś mecz futbolowy w trakcie, bardzo fajnie. Dużo zdjęć. Ceremonia zamknięcia na innym stadionie, już nie na stadionie majowym. To jest stadion w centrum Pjongjangu, jeśli dobrze pamiętam. Więc to są nowe zdjęcia prosto z Pjongjangu. Gigantyczna impreza, wygląda bardzo fajnie i widzę też, że są biegacze z Korei Północnej chyba tutaj z tyłu, więc to nie tylko biegli turyści, ale także Koreańczycy brali udział w tym biegu, więc no, międzynarodowa impreza się z tego zrobiła po raz pierwszy od 5 lat.
Była taka możliwość. Tutaj także właśnie zdjęcie z medalem. So I guess I won the Pyongyang Marathon. Drugie miejsce w biegu na 21 km. <laughs> No, znaczy Zoe wiem, że biega dużo, więc pewnie miała całkiem niezły czas. Ja pamiętam, że ja kiedyś wygrałem w ogóle bieg w Korei Północnej na 10 km w ośrodku narciarskim w Masik, w górach.
Bieg 10 km, tak?
Tak.
Czyli piątka. <laughs> I piątka jeszcze, tak. Żółwik był, piątka teraz, dobra, biegniemy.
Congratulations.
Zwycięstwo!
Good job.
Thank you. You're a saver.
USA.
To był trail runowy taki bieg. Byłem pierwszy, więc mogę też się pochwalić, że wygrałem jakiś bieg w życiu. Tak, pierwsze miejsce. Jakiś tam puchar był chyba, czy jakaś tam nagroda była. A, no. Medal przygotowany został w Chinach, bo widziałem, że oni te medale przywieźli z Chin, więc one nie były przygotowywane w Korei Północnej. To pewnie Koryo Tours ogarniało właśnie te koszulki dla biegaczy oraz medale. Tu jest zdjęcie z lotniska Zoe z przewodniczką. Opisuje swoje emocje związane z powrotem do Pjongjangu. No, pierwszy raz widzi swoich przewodników od ponad 5 lat. Myślę, że dla mnie także to by było bardzo wzruszające spotkanie, gdybym spotkał moich przyjaciół, przewodników, bo jednak ja wiem, że to dla niektórych z Was może brzmieć dziwnie, jak można ich nazywać przyjaciółmi w ogóle, ale słuchajcie, jak tam jeździcie już tyle razy, to nawet jak pojedziecie raz, to jednak da się z tymi przewodnikami zaprzyjaźnić. Oni zazwyczaj was dobrze traktują. Jeśli wy ich dobrze z szacunkiem traktujecie, to też was dobrze traktują. I można się do tych ludzi zbliżyć, można się do nich troszkę nabrać jakiejś sympatii, zaprzyjaźnić. I ja także tęsknię za Hanką, tęsknię za moim przewodnikiem, studentem Jonnamem, którego już pewnie nigdy nie zobaczę. I zawsze mnie to strasznie smuci, gdy myślę o nich, że nie mam z nimi żadnego kontaktu, więc tu naprawdę możliwość spotkania się po tylu latach to jest coś niesamowitego, nie? Tutaj pokazuję koszulkę z maratonu. To ta niebieska koszulka właśnie chyba z maratonu jest. Tak, tak, Pyongyang Marathon. No taka klasyczna koszulka sportowa. Także zdjęcia od pana Simona Cockrella, on jest tutaj jednym z szefów Koryo Tours. Trochę zdjęć z Pjongjangu, tu jest poranne bieganie wokół hotelu, rozgrzeweczka, foteczki. A właśnie, jak oni zdobyli w ogóle możliwość wysłania czegokolwiek przez internet? Otóż da się załatwić sobie kartę SIM taką dla biznesmenów. Turyści praktycznie nie mają dostępu do tych kart SIM, jest to dość trudne. Pracownicy Koryo Tours pewnie mają te karty. One są bardzo drogie, więc też nie mogą dużo tego wykorzystywać. Niestety też bardzo mało jest tych danych, które można wykorzystać, więc raczej oszczędzają wrzucanie tych zdjęć.
A tu jest zdjęcie z kręgielni z Pjongjangu, to się nic nie zmieniło. Coś tu jeszcze jest. A tak, jakieś nowe automaty do gier. Wow, fajne. Mhm. Aha, ostrzeżenia covidowe. To jest bankomat? <laughs> Bankomat, tak. Tu więcej zdjęć z stadionu majowego, gigantyczny. Ten pan tutaj wygląda jak ja, dementuję plotkę, to nie jestem ja, ale faktycznie wygląda, jakby ktoś spojrzał na to zdjęcie z daleka, to trochę można by przy tej jakości nawet powiedzieć, ej, czy to nie jest Emil? Czy to nie Emil tam stoi? W każdym razie duża impreza, dużo fotografów, także koreańskich. Ewidentnie to będzie gdzieś pokazywane później także propagandowo, żeby pokazać, patrzcie, jak u nas maraton się odbył wreszcie. Pogoda taka średnia była, nie? Tak pochmurno. Tu jacyś sędziowie chyba. Publiczność zaangażowana w doping z pewnością bardzo była. Czekam na filmiki. Tu już po biegu trochę zdjęć. Zdjęcia z biegu jakieś będą? Tak, tutaj uczestnicy biegną. Doping wzdłuż ulic Pjongjangu. Jest to fajna impreza, bardzo pozytywna. Widziałem w przeszłości dużo filmików z maratonu, wygląda to super, Koreańczycy kibicują, można przybić piąteczkę. Jest wesoło, jest sympatycznie naprawdę. Także znalazłem relację tutaj pani Kisa in Korea, to jest Rosjanka, która mieszka w Pjongjangu, ona jest prawdopodobnie żoną jakiegoś dyplomaty, bo ona już od wielu miesięcy, może już lat wrzuca filmiki z Korei Północnej. Ona także brała udział w tym maratonie, po prostu w innej grupie. Bardzo fajną ma tą nową bluzę, nowy design bluzy. Pozdro z KRLD. <laughs> Inne kolorki, tak? Więcej tego niebieskiego. Bardzo fajna bluza, aż bym ją chciał. Bluzę bym chciał. Może niekoniecznie tą panią. Ale no, bluza super. Więc tak prezentuje się maraton w Pjongjangu na zdjęciach. Dajcie znać, czy byście chcieli pojechać na maraton w Pjongjangu w przyszłym roku. Jeśli już normalnie turystyka do Korei Północnej ruszy, to ja myślę, że sobie zarezerwuję na przyszły rok te terminy w kwietniu, żeby może także pojechać na ten maraton. Zacznę biegać, uprawiać sport i może ja także pojadę do Korei Północnej na maraton. Chciałbym to kiedyś zrobić, takie było moje marzenie. Trzymajmy kciuki. A jeśli macie jednak bardzo, bardzo ochotę na Koreę Północną, żeby pojechać, to słuchajcie, mimo że nie jest otwarta Korea Północna, to jest chyba sposób, żeby pojechać w maju. Posłuchajcie, odbywają się w maju targi handlowe w Pjongjangu. Pyongyang Spring International Trade Fair. Ja tam byłem na tych targach kiedyś i nagrałem odcinek z tych targów, można go znaleźć u mnie na kanale. I powiem wam tak, To jest taka delegacja jakby biznesowa niby, ale w sumie każdy może na nią pojechać. Udało nam się, to Young Pioneer Tours organizuje i tutaj w mailu, który od nich dotrzymałem, jest informacja o tym, że udało im się załatwić małą delegację obcokrajowców na Pyongyang Spring International Trade Fair. Będzie także wizyta, oczywiście zwiedzanie Pjongjangu, a także wizyta na górze Myohyang, to jest na północ od Pjongjangu. I tak, wyjazd odbędzie się 9 maja do 17 maja. 8 dni w Korei Północnej, to jest bardzo długi wyjazd. Cena 3000 euro, słuchajcie, no drogo, bardzo drogo, ale w ramach tego jest lot między Pekinem a Pjongjangiem, hotele, wszystkie posiłki, wejściówki, pozwolenia, przewodnicy i tak dalej. Trzeba jeszcze będzie dopłacić za wizę, prawdopodobnie będzie wiza biznesowa, więc wbitka do paszportu może będzie. Mimo że Korea Północna jest oficjalnie zamknięta dla turystów, to YPT stara się tutaj wam pokazać coś więcej. A to już deadline minął, sorry. Deadline był 30 marca. Ojej, dobra, to nie pojedziecie jednak. Było już. A tu jest także ciekawostka. Przepraszam, jeśli wzbudziłem wasze nadzieje. Ale to ciekawe, że są organizowane takie wyjazdy. Tu jest także ciekawostka, bo ja tak sobie myślałem, dostałem tego maila, myślałem sobie, kurczę, a może by się zapisać? Czemu nie? <laughs> I jest tak. Not available for journalists or travel content creators influencers per trade fair committee guidelines. <laughs> To ciekawe, że już pierwszy raz widzę taki w ogóle zapisek, że już w tych reklamach tych wyjazdów do KRLD jest informacja o tym, że to nie jest dla twórców internetowych, youtuberów, nie? Czyli jednak coś jest na rzeczy, coś jest na rzeczy z tymi youtuberami niedobrymi, którzy nabroili w Korei Północnej. Więc tak wygląda sytuacja wokół maratonu w Pjongjangu. Zobaczymy, co z otwarciem KRLD. Ja na razie się skupiam bardziej na swojej działalności w Japonii. Dużo teraz streamuję na Kicku, zapraszam na streamy na Kick. W najbliższym czasie będę robił kolejną wycieczkę rowerową prawdopodobnie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że zobaczymy się kiedyś w Pjongjangu. Trzymajcie się. Cześć.